Dzień dobry.
Mikrofon weź.
Nie potrzebuję mikrofonu. Nie potrzebuję mikrofonu. Jako organizator dzisiejszego protestu spontanicznego rozpoczynam protest rolników przed przejściem granicznym w Dołhobyczowie. Problemem protestu jest import towaru z pochodzenia rolno-spożywczego z Ukrainy i przeciwko Mercosurowi. Może powiem tak, ja mam tutaj, będę czytał sobie i będę mówił. Chodzi o pierwsze o Mercosur. Umowa Mercosur była podpisana już w latach rządzących, za czasów rządzących PiSu przez PiS w 2019 roku. Był wtedy prawdopodobnie, nie pamiętam dokładnie, ale komisarz Wojciechowski. Osobą, która informowała o tych podpisach, podpisie tej umowy, był pan Czaputowicz, gdzie był w delegacji w Ameryce Południowej, już nie pamiętam w którym to kraju. O. Temat Mercosur jest taki, że jeżeli wejdzie ta ustawa, to nasz rynek będzie zgnębiony doszczętnie, bo ze względu na to, że tam są rynki, producenci, którzy produkują masowo, na skalę masową. Nie ma tam żadnego zaostrzenia. Cała infrastruktura to jest z kapitału zachodniego. Przeważnie to tam mają Niemcy udziały, firmy produkujące materiały do ochrony roślin Bayer lub DuPont, jeszcze jakieś tam jak są inne, to nie wiem jak tam korporacje, i oni chcą znaleźć sobie rynek zbytu w Europie, nie? No bo nasz rynek jest za drogi wyprodukowania i chcą ściągnąć i zniszczyć tym sposobem naszą gospodarkę. Następny podpunkt może bym powiedział, sprzeciwiamy się też naszej w Unii biurokracji. Biurokracja jest tak mocno skomplikowana, że zamiast my, rolnicy, produkować, to mamy problem, że musimy siedzieć w tych papierach. Zaostrzenia takie jak pisania, kiedy my mamy wywozić obornik na pola, kiedy my mamy orać, kiedy my mamy wysiewać nawozy, kiedy my mamy produkować, jak produkować te płody, to powinno być zniesione. Podpunkt trzeci.
No to podpunkt trzeci już powiedziałem, że na temat firm, które produkują te opryski, znajdują się fabryki na przykład na Ukrainie, nie wiem, jest chyba prawdopodobnie Bayern. No i oni chcą sprowadzić stamtąd do Polski towar, który wyprodukowali, który są towarami do sprzedania dla nas, nie? I nasz rynek jest zmuszony do upadłości. No, na przykład podam towarów takich jak zboże, kukurydza, fasole też zaczynają siać na Ukrainie, co nasz rejon tutaj lubelski jest objęty, bardzo dużo producentów jest fasoli. Towary pochodzenia drobiarskiego są sprowadzane, bardzo dużo drobiu, jest bardzo dużo sprowadzane z Ukrainy owoców miękkich, takich jak malina, porzeczka, truskawka. I tam są stosowane te pestycydy, takie, które u nas są zabronione. No i później są problemy, jeżeli ktokolwiek zacznie chorować, to musimy iść do lekarza i leczyć się. Bardzo dużo ludzi umiera, bo to nikt nie bada tego na granicy, no wcale, jak to jest przewożone. Taki przykład podam, jak wjeżdża w Ukrainie, czy tam Polak, bo oglądam różne programy, na przejście graniczne i jest karany dużymi kwotami za to, że on wiezie sobie kilogram cały, po polsku słoninę, czy tam inne jedzenie mniejsze, są obostrzenia takie, że nie wolno wwieźć. A tutaj nie ma. Na naszym tutaj w rejonie w Hrubieszowie jest przeładunek, linia szerokiego torów, gdzie przyjeżdża bardzo dużo tam śruty słonecznikowej, śruty sojowej. Ten towar jest kontrolowany, nie jest kontrolowany każdy jeden kontener, tylko są kontenery wyrywkowo kontrolowane. To jak to wchodzi do Polski ten towar niekontrolowany? Powinno być poddane to badaniom, czy nie zawiera tych pestycydów, co u nas są stosowane, czy nie ma środków takich, na przykład jeżeli jest problem z ASF-em i z ptasią grypą. Przecież to są te środki, które tam są stosowane i na przykład ta choroba może być też w tych uprawach, co są przewożone, no, znaczy w towarach. O, nikt tego nie bada. Później są skutki, że gdzieś tam jakaś ptasia grypa wyszła do tego, że nie można tego opanować.
Ptasia grypa i świńskie ASF. O, rząd na przykład na temat ASF-u nic nie robią, tylko i wyłącznie kasują gospodarstwa, które hodują trzodę chlewną i fermy drobiu, które są podstawą rolnika do produkcji rolnej w naszym kraju, nie? Bo jeżeli rolnik produkuje, to gdzieś ten towar musi sprzedać. I wiadomo, że ten towar jest wyprodukowany na naszych warunkach. O. Problem jest teraz też z produkcją buraka cukrowego. Jest bardzo niska opłacalność, a podpisują kontyngenty z Ukrainy o dużej ilości sprowadzenia cukru do Polski. To też powinno być ograniczone, bo jeżeli nie będzie tego kontyngentu, to polski rolnik pójdzie pod młotek, po prostu pójdzie pod upadłość. Firmy produkcyjne, firmy te jak cukrownie też nie będą miały co robić i zmniejszą się miejsca pracy, nie? Przecież Polska jako rolnicy utrzymują cały kraj w produkcji. Czy jeżeli rolnik produkuje zboże, jest potrzebny do tego nawóz, jest potrzebny do tego oprysk, jest potrzebny sprzęt, a jeżeli rolnik tego nie kupi, no to wtedy te firmy wszystkie będą padały i nie będzie w naszym kraju miejsc pracy. I jak oni to myślą, to rządzący? Oni tylko myślą te o sobie, żeby mieć dobrze dla siebie, nie? Następnym podpunktem to będzie brak ochrony rolników. Nie ma w ogóle przez izby rolnicze polskie ochrony rolników. Nikt się tym nie interesuje. Rządzący obiecują nam, że będzie dobrze, jak zbliżają się wybory. A jak wybory się miną, nie ma nikogo. Na dzień dzisiejszy widzimy, że jest sytuacja, problem z sprzedażą różnych towarów. Powiem tak, są tutaj rolnicy, którzy uprawiają warzywa. W miejscowości Gołębie zalega bardzo dużo marchewki, w miejscowości Wólka Poturzyńska zalega marchewka, jest częściowo niewykopana marchewka. Cena jest marchewki bardzo niska. <clears throat> Bo marchewka w granicach 20 groszy chyba i nie ma chętnego, żeby to kupił. Firmy, które przerabiają tę marchewkę, ograniczyły odbiór tej marchewki, wolą zapłacić kary umowne niż odebrać tą marchewkę. Tak samo było wcześniej z papryką. Producenci papryki też nie mieli gdzie to sprzedać. Po prostu zrobili samozbiór, to rząd zrobił to, żeby ukarać ich, jeżeli ktoś tam jest na działalności gospodarczej, to żeby jego ukarać temu, że nie zapłacił podatku, bo sobie odliczył. To też powinno być. Izby rolnicze powinni cały czas być za rolnikiem, a nie tylko brać pieniążki, bo nasze pieniążki, które idą potężne z naszych podatków na te izby, oni powinni nas reprezentować. Na dzień dzisiejszy nie ma tu nikogo z izb rolniczych, żeby ktoś coś mógł powiedzieć, co on zrobił dla naszego kraju. Nic nie zrobili. To tylko mielenie, gadanie i więcej nic. Następna rzecz. Chodzi tu o import z Ukrainy zboża czy innego produktów. Jest sytuacja taka, że przy granicy naszej bardzo dużo powstało zbiorników zbożowych, szykują się na import na masowe skale tego towaru z Ukrainy. My jako Polacy, jako obywatele Unii Europejskiej powinni żeśmy to zablokować, bo my mamy swoje ziemię, umiemy ten produkt wyprodukować i nam nie trzeba. Oni od nas nic nie biorą, my tylko im dajemy, a oni chcą nas rynek zapchać swoim towarem. Jest nas 38 milionów w Polsce, możemy to nasz towar skonsumować, a nie to, żeby jeszcze naciągnąć z krajów nie Unii towar do Polski, żeby te towary były, psuły cenę naszej produkcji rolnej. Powiem jeszcze, zwrócę się też do naszych sklepów, które, znaczy to nie są nasze sklepy. Jeden sklep nasz jest, teraz się bardzo mocno rozwinął, sklep Dino. To jest, właścicielem jest polski właściciel i on ma gospodarstwo rolne i on sprzedaje swoje na przykład płody polskie. Powinniśmy wspierać polskiego przedsiębiorcę, nie zachodnie firmy, bo zachodnie firmy takie jak Biedronka, czy Lidl, czy Carrefour, czy Aldi, to są Firmy zachodnie, które sprzedają w granicach tam 25% towaru polskiego w naszym sklepie, a resztę towar jest sprowadzany z zagranicy, bo bardzo dużo jest sprowadzane cebuli z Holandii, gdzie tutaj obok w gospodarstwie leży na hali około 300 ton i rolnik nie ma gdzie tego sprzedać. Tak tego nie powinno być. A z Holandii ściągane jest i w sklepach, ostatnio byłem w Biedronce, widzę, cebula jest koło 3 zł, a tu rolnik nie może sprzedać za 20 groszy. Tak samo ziemniak jest w sklepie koło 4 zł czy 3, przyjeżdża to z Niemiec, jest to dotowane prawdopodobnie, bo nie wierzę, żeby koszt przywiezienia ziemniaka z Niemiec za 20 groszy, to za tira z Niemiec transport kosztuje około 1000 euro, nie wiem, zależy gdzie. Później rozprowadzenie tego to wychodziłoby gdzieś w cenie jednej złotówki albo wyżej. Czy komuś by się to opłaciło, to nie wiem. Mamy swoje uprawy, powinniśmy te uprawy my skonsumować. Rząd powinien dbać o tych rolników, a nie tylko zajmować się rzeczami, które są takimi postronnymi. Na przykład jak teraz jest na topie psów na uwięzi. Się zajmują psami na uwięzi. Jak on ma być uwiązany, czy inaczej ma być to zrobione? Nie, proszę Państwa. Pies od dziejów pamiętamy, że jeżeli był pies zły, to on powinien być na łańcuchu, a nie, że on ma być chodzić luzem. Nie wszyscy mają pomieszczenia, jakieś tam duże klatki czy coś. Oni się powinni zająć rolnikami. Powinni się zająć tym, że jest ASF, dziki są, kurde, zamiast ich zrobić czystkę, tak w innych krajach są wybite, to nie, oni robią po to, żeby zniszczyć naszą gospodarkę. Gospodarkę hodowli trzody chlewnej, to jest ASF. Tak samo jak powstają te właśnie trzody chlewnej, wszędzie, gdzie tylko się pojawią hodowle trzody chlewnej, są postawione ASF-y. Tam, gdzie nie ma hodowli, tam nie ma tablic ASF. Gdzieś się tam trafi jeden czy dwa punkty, gdzie jest ASF. Tutaj w okolicach, nawet przed przejściem granicznym w Hrebennym, chciał rolnik postawić duże gospodarstwo produkcyjne trzody chlewnej. Raptownie zrobili w tej miejscowości, podrzucili, nie wiem, czy zabili dziki z ASF-em. Pokazują filmiki, że gdzieś tam dzik na drzewie wisi. Jestem ciekawy, jak ten dzik się na drzewie znalazł. Bo Kura mogłaby wyfrunąć na drzewo, ale dzik, żeby na drzewo wyfrunął, to troszkę to nie bardzo. Na temat ptasiej grypy. Jeżeli oni chcą zniszczyć hodowlę w Polsce ptasiej grypy, hodowlę drobiu, to powiedzmy, co zrobią rolnicy z tym zbożem, jak 75% paszy idzie dla zwierząt, ptaków zjadają pszenicę i kukurydzę. To jeżeli tej hodowli nie będzie, to co my zrobimy? Co mamy z tym zrobić? Ja wiem, że rząd obiecywał wcześniejszy, pan premier Tusk, że zrobi w Polsce zielone wyspy. Jemu już się prawie udaje, bo będzie tak, że niedługo nie będzie opłacalności i ludzie nie będą uprawiać i będą ziemię ugorem leżały. Albo przejmą duże holdingi, które przejmą te gospodarstwa i będą obsiewać, nie? Następny temat jest jeszcze tutaj, chodzi o przejście graniczne w Dołhobyczowie. Jest to przejście graniczne w Dołhobyczowie, które było w roku 2023 dopuszczone do przejazdów pojazdów ciężarowym powracającym z Ukrainy do Polski. Niby to miało być, że to jako pomoc, pilotaż taki reterwencyjny, żeby pomóc tam. To przejście jest niedopuszczone dla przejścia dla pojazdów ciężarowych. Było ta infrastruktura nie jest gotowa. Nie mamy numer drogi 844, która łączy przejście graniczne z miejscowością Hrubieszów. Od roku 1983 roku nie było remontowane, jest droga zniszczona, nikt na to nie ma wpływu. Tylko jadą sobie ciężarowe samochody, niby to miała być pomoc humanitarna, ale ja mieszkam przy głównej drodze, to widzę cały czas, jadą lory po samochody. Nie ma dzisiaj tutaj, nie wiem dlaczego tak zrobili, że nie ma dzisiaj tutaj kolejki, bo przeważnie chciałbym też pokazać, żeby telewizja nagrała, jak jest wojna na Ukrainie, jak ciągną te samochody, bo 2022 roku ciągną samochody na Ukrainę, jest tyle tych samochodów naciągniętych, nie wiem, co oni tam robią z nimi, zamiast, kurde, zająć się tą swoją wojną. Druga rzecz też dotyczy tutaj pojazdów wjeżdżających na to przejście, pojazdów ponadnormatywnych. Pojazdy ponadnormatywne jeżdżą na takim Powiedzeniu, że powinny być zrobione zezwolenia. Nie ma tych zezwoleń i wjeżdżają. Nie wiem, dlaczego przejście graniczne w Dołhobyczowie służby pozwalają na to przejazd takich pojazdów, bo wjeżdżają pojazdy o masie DMC 150 ton, jak ta droga ma osiągnięcie w granicach 40 ton i to jest zniszczone. Ktoś się powinien tym w końcu zająć. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat produkcji rolnej? To chciałbym, żeby ktoś w końcu się obudził, a nie tylko sobie robił przy rolnikach, jak na dzień dzisiejszy rząd PiS-u, czy tam innego, bo jestem człowiekiem bezpartyjnym, kampanię na rolnikach, że oni teraz będą pomagać. Mieliście swój czas, kiedy rządziliście, to chodzi o PiS, nic nie zrobiliście, reakcje typowo do... Bo rozmawiałem tu z panem byłym ministrem rolnictwa, Siekierski był, pytałem się tego pana, kiedy, bo miałem kontakt telefoniczny, gdzie ten pan był, w którym kraju, żeby nasz towar, na przykład zboże, bo mamy nadwyżki tej produkcji, w którym kraju był, żeby ten towar można było sprzedać. No to odpowiedział mi krótko, że on nie był nigdzie, bo w Polsce są firmy od tego. To jakim mam być ministrem rolnictwa, żeby takie rzeczy gadać? Oni po to są rolnikami, przedstawicielami naszego społeczeństwa, bo myśmy ich wybrali, czy jednych, czy drugich, to powinniśmy my pracować, a oni powinni nam pomagać, a tu nie ma żadnej pomocy. Tak samo odniosę się dzisiaj do pana Krajewskiego, ministra rolnictwa, co zrobił z tym, można powiedzieć, to był rolnik, nie wiem czy rolnik, czy jako obywatel Polski. Chodzi tu o tego pana Marcina, tak? Ten pan Marcin ma? Chyba pan Marcin, co go zamknął za wylanie gnojowicy. Powiem tak, panie ministrze, weź pan się za robotę, a nie za zamykanie ludzi takich, co panu wylali gnojowicę przed domem. Czy gnojowica, która wylana została przed domem, panu zaszkodziła? Przecież gnojowica można ją podlać sobie drzewka czy coś, to nic się nie stało. Nie uszkodził panu nic, deszcz przyjdzie, zmyje, a człowieka zamknęliście, który ma troje dzieci na utrzymaniu, środków do życia nie ma.
Proszę go o uwolnienie. Jeżeli ma ktoś tutaj część z rolników głos chciałby zabrać, prosiłbym o zabranie, bo ja mam tyle do powiedzenia. Powiem krótko. Jeszcze wrócę się w temat polityki. PiS, PO to jedno zło, a powinno być wprowadzone w naszym kraju 8 lat najdłuższe kadencje rządzących, bo oni nic nie robią, oni niszczą ten kraj. Powiem tak, jeszcze wrócę się, są tu może rolnicy częściowo z wieków takich jak przed 80 rokiem, bo wiemy, kiedy Polska stanęła na nogi, jak przyszedł do rządów Edward Gierek. To było lata 70., 6 wrzesień 1970 roku i odeszedł, nie, przyszedł 20 grudnia w 70, przepraszam, w 70 roku 20 grudnia zajął pozycję rządzenia krajem. Odeszedł 6 września 1980 roku. I on zastał naszą Polskę drewnianą, zostawił tą Polskę murowaną. Gierek pobudował częściowo stocznie, postawił huty, zrobił drogi, postawił, kurde, cementownię, chłodnie, polskie fabrykę Ursusa. Dzisiaj nie ma nic. Mamy tutaj jedną blisko fabrykę, tę cementownię w Chełmie, który właścicielem jest Hindusy, czy tam inna organizacja, nie wiem kto dokładnie, ale oni spalają śmiecia nasze i kasują nas za to, że my spalamy, są spalane śmiecia i mówią, mówią o tym, że to jest dobrze. No to jak to może być, żeby obcy kapitał w naszym kraju miał zakład i jemu się opłaciło, a polskiemu nie? Dziękuję bardzo. Chce ktoś powiedzieć, to proszę.
Nie wiem.
Zeniu, możesz powiedzieć.
Czy ktoś mnie zechce słuchać? Dzień dobry. Problemem, z jakim tutaj się borykamy, jest problem umowy Mercosur, jak również problem sprowadzania z Ukrainy przetworów produktów rolniczych. Nie? Tutaj my jako rolnicy jesteśmy w większości gospodarstwami wielopokoleniowymi.
I nam zależy na tym, żeby utrzymać nasze gospodarstwa. Nie ma takiej możliwości w tej chwili, żeby ludzie się przebranżowili. Dużo, dużo zakładów w Polsce w tej chwili upada. Będzie brakować miejsc pracy, ale i problemem jest to, że ta żywność, która będzie szła z krajów Mercosur, trudno nazwać to będzie świeżą żywnością, to będzie żywność przetworzona. Statki płyną 2-3 tygodnie i w większości to jest żywność kancerogenna. Tam się stosuje minimum dziesięciokrotnie wyższe ilości środków ochrony roślin na hektar, aniżeli w Polsce. Jeżeli chodzi na przykład o Ukrainę, to większość to są te same koncerny, które mają po pół miliona hektarów, 700 tysięcy hektarów. To są ogromne, ogromne połacie ziemi. My jako rolnicy tutaj między 20 hektarów a załóżmy 1000, nie? Są takie rozpiętości. Nie mamy możliwości konkurowania z tamtymi rolnikami ze względu na to, że jest po prostu... Koszty produkcji są zupełnie inne. I tutaj wprowadzając tą umowę Mercosur, czy wprowadzając zwiększenie limitów wpływu zbóż z Ukrainy, zostanie spowodowane to, że zostaniemy wypchnięci z rynku. Są tutaj koledzy, którzy mają gospodarstwa, posiedli marchew, jest problem ze sprzedażą. Ja na przykład uprawiam zboża, kukurydzę, fasole. Też jest problem ze sprzedażą, ponieważ Polska już importowała z krajów Mercosuru już od dawna, na przykład fasola drobna przychodziła stamtąd, nie? Też robiło to problem, to cena spadała. Na chwilę obecną cena jest taka jak przed 20 laty praktycznie, gdzie koszty zostały wielokrotnie zwiększone, nie? Licząc to koszty paliwa, energii i tak dalej, nie? Także tutaj no jest problem tego rodzaju, że nie możemy być konkurencyjni z tamtymi krajami. A drugą sprawą jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo żywnościowe. Cokolwiek się stanie, jakiś konflikt czy coś, to te kraje będą dbały najpierw o swoje, ponieważ ta żywność będzie najpierw importowana do Niemiec, stamtąd będzie dalej szła dystrybucja tej żywności. Także tutaj jesteśmy również narażeni na takie niebezpieczeństwo, że będzie głód, ponieważ się tu w Polsce rolnictwo zlikwiduje. Możemy wytrzymać rok, dwa, i dłużej nie będzie możliwości, żebyśmy mogli wytrzymać, nie? Bo fizycznie nie będzie to możliwe, nie?
No. I chodzi o to, że stamtąd sprowadzana żywność kancerogenna będzie powodować wiele chorób, jakie to już teraz jest bardzo dużo zachorowalność ze względu na przetworzoną żywność, a będzie jeszcze, jeszcze większa. O, także no, tak to wygląda. Polska, zanim weszła do Unii Europejskiej, była około 10 lat przygotowywana. Przygotowywaliśmy się, żeby wejść na ten rynek. Wpuściliśmy, bo można powiedzieć, że koncerny europejskie do Polski, są to ogromne sklepy, są to sklepy wielkopowierzchniowe, gdzie żywność jest sprowadzana z zagranicy. Polski rolnik nie ma możliwości wejścia na półki do tych sklepów, nie ma możliwości sprzedaży, to też jest problem. I również w latach 90. zostały polskie przetwórnie sprzedane zagranicznym koncernom, które dbają po prostu o własny rynek, nie? Sprowadzają, zamiast kupić tutaj na miejscu od rolników, sprowadzają towar z zagranicy. Ten rok 2025 był przykładem tego, gdzie rolnicy musieli to dokonywać samozbiorów, zapraszać ludzi, oddawać za darmo, żeby móc po prostu pozbyć się towaru, żeby nie niszczyć go, nie? W większości nie chcieli niszczyć własnych płodów, nie? A tutaj Ukraina się zaprasza praktycznie z marszu na nasz rynek, wypycha się nasz towar, gdzie w większości na Ukrainie jest produkowana żywność GMO. Tak samo w tej chwili niby jeszcze nie idzie towar z Ukrainy typu pszenica, kukurydza czy tam inne, i to śruty, ale w śrucie również zawarte są genetyczne te jednostki. To też jest, po prostu przekłada się na żywność, która jest produkowana dla ludzi. No, to tyle chciałbym.
Przedstawi się pan?
Zenon Patkowski, rolnik z Hrubieszowa.
Dziękuję.